Jedyny taki. Przy tego prawie zabiło. 400 godzin filmów, 100 godzin sportu na dobę, proszę.
Gotowe. Tylko pan mógł ją uratować.
Każdy może ożywić swoją antenę. Kup Cyfrę Plus, a w elektryzującej promocji otrzymasz PlayStation 3 z grą i PlayStation Move za złotówkę. Przyjdź do salonu Cyfry Plus lub zadzwoń 4 2 5 0. Cyfra Plus, jedyna taka telewizja.
Rybek nie na żarty.
Juhu! Gotowi do gry?
Zagrajmy z rybkiem.
Jestem głodny. Mam smaka na robaka.
Co za wesoła, zwariowana rybka. Karmisz ją, a potem, gdy myślisz, że już prawie wygrywasz, ona robi sobie z ciebie żarty i oddaje ci karty.
Tak bez jedzonka? Uuu, pyszniutkie.
Pozbądź się kart jako pierwszy i...
Jesteś zwycięzcą!
Rybek nie na żarty. Wspaniała gra z rybką, która mówi po polsku.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Coś bym zjadła.
Pysznio, smacznio, danio! Pysznio, smacznio, danio!
Danio to unikalne połączenie twarożku i śmietanki, gwarantujące kremowość serka, który pysznie smakuje. Pysznio, smacznio, danio. No i fajnio.
Strażak sam. Ojej, Norman potrzebuje pomocy. Ekipa rusza na ratunek. Zamykamy drzwi, włączamy syreny, śmigła i lecimy. Opuszczamy nosze. Teraz Normanowi nic już nie grozi. Świetna robota. Nowy helikopter Wallaby 2 oraz pojazdy z serii Strażak Sam tylko od Simby.
Bierzemy schab sous vide i wkładamy na woka, jednocześnie deglasując.
A nie można prościej? Bez zbędnej filozofii. Schabowy. Tylko w New. Do 30 giga na parę, a reszta bez limitu. Po 19 zł na głowę. New.